11 marca, jestem właśnie w pasiece. Mówiłem Wam, że będziemy tutaj, będę chciał przewieźć jedną rodzinę, która jest bardzo słaba. To jest właśnie ta rodzina. To sobie czekajcie. To jest właśnie ta rodzina. Już wylot już tutaj zamknąłem. Ul jest związany. Zaraz mu tutaj jeszcze chyba otworzę jakieś wentylatorki, chociaż w tym czasie raczej nie jest to potrzebne. Jest zimno, ale weźmiemy, zabierzemy tego ula do domu, bo po prostu połączymy go, tu jest dobra matka, tylko jest po prostu słaba rodzina. Połączymy go z bezmatkiem, który mam w pasiece przydomowej, jest dosyć silny, tamten bezmatek, także szkoda, żeby po prostu ta rodzina była bez matki, nie czerwiła. Także dalej pokażę resztę. Pszczoły już siedzą w ulu. <laughs> Jak widać, jest to dziesiątka. Ul jest zabezpieczony, pszczoły nie powinny wychodzić. Wentylatorki otwarte. Nawet nie słychać, żeby były tam pszczoły. Więc spokojnie, za jakieś 25 minut będziemy go wystawiać. Ok. A więc w takim razie dzisiaj pokażemy, jak wygląda ratowanie właśnie rodziny takiej, która nie ma matki. To znaczy ta ma matkę, ale niestety matka nie czerwi. Podaliśmy jej ramkę czerwiu. Trzeba matkę znaleźć i walnąć w łeb, bo robi nam tu robotę. Podkurzacz coś nie chce dymać. Nie wiem, co to z tego będzie. Ale nas tutaj nie chciały zjeść dzisiaj. Pogoda jest trochę wietrzna. Z kadru zniknęły niepotrzebne elementy, o których nie pamiętałem. Trzeba tutaj poszukać. Pszczół już nie ma dużo, jak widać. Ciasto trochę pobierają, szału nie ma. Dupy nie urywa. Więc teraz spróbujemy znaleźć tą matkę.
Pomocnik mi się tu szykuje. Z tamtej strony trzeba pójść jak już. Z tamtej, bo światło zasłaniasz. O, dobra. Lecimy z koksem, pomocnika mam. Amerykańskie dłuto dzisiaj testuję. Spróbujemy znaleźć tutaj tą matkę. Pogoda jest okropna, wietrzna. Dobrze, mam dwie osoby, które będą tu wypatrywały tego kurdupla, który czerwi nam to jakoś trutowo. Na tej ramce chyba nic nie widać. Na tej chyba też nie. Tamtych dwóch nie ruszamy, bo to skrajne plastry. Tam raczej mało jest prawdopodobne, żeby coś tam było. Na tej ramce może być, bo tą ramkę z czerwiem tutaj poddałem. Zapasu jest mało, jakby ktoś widział. No, może być problem ze znalezieniem tej matki. Myślałby ktoś, że to będzie rachu ciachu. Raz, dwa, trzy, pięć. Ale jak na jesieni jej nie znaleźliśmy. Jakiś truteń nawet jest widoczny. Liczę na osoby postronne, że zobaczą. Bardziej niż ja. Tu chyba nie ma, nie? Też mi się tak wydaje. Komenda była. Przeglądamy dalej. No, zobaczymy, kto później wyłowi matkę pierwszy na filmie. Tu też jej nie widać, prawda? Zapasu jest naprawdę bardzo mało z tego, co widzę. Tu chyba trzeba nawet ramki z zapasem jakimś podłożyć jeszcze, bo widzę, że trochę bieda. Chyba że boczne ramki są obficiej zaopatrzone. Wiatr rusza siatką, mało co widać. Trzeba by siatkę zdjąć. Widzicie? Cokolwiek?
Nie ma.
Nie ma, nie? No. Mistrzowie mówią, że nie ma.
Mistrzynie znaczy się. Dzisiaj mam dwie mistrzynie w pasiece. Sam nie jestem, wziąłem pomoc do znalezienia tej matki. Nie wiem, czy tu w ogóle jakaś matka jest. Ale jakby jej nie było, to by nie przetrwały zimy, nie? Chodzi prawda taka, że jednak żeby pszczoły uwiązały się w kłębie, to matka musi być. A więc domniemamy, że matka tutaj jakaś jest. I żeby połączyć dwie rodziny do kupy, w której jest matka czerwiąca i rodzinę, w której matki nie ma, to jedną matkę, to znaczy matka jest, ale nie czerwi, to jedną matkę trzeba usunąć. Jak to zrobić, jak my jej nigdzie nie widzimy? Prawda?
Tu nie ma.
No, na tej ramce też nie ma.
Garstka z pszczół.
I dalej się też nie wydaje, żeby była, bo dalej ramek jest coraz mniej, ale my dla świętego spokoju jeszcze przejrzymy dalej.
Tak, musi być tam na czerwiu. Trzeba na
Żeby mieć pewność. Tutaj telewidzowie może chcą zobaczyć, jak wygląda dalej rodzina. Chyba się okazuje jednak, że chyba w tym ulu nie ma matki, no trudno. Trzy pary oczu patrzyło i żadne oczy nie zobaczyły, więc wychodziłoby na to, że matki jednak tutaj brak, więc niestety, ale połączymy trochę na żywca. To jest ul, który ma matkę, matka czerwi, jest bardzo słaby. To jest ul, który matki nie ma. Przed chwilą go przeglądaliśmy i zrobimy łączenie. Co wyjdzie, to wyjdzie. Nie będziemy tu więcej się z tym bawić. Pszczół jest, w tym ulu bez matki pszczół jest sporo. Proszę mi rozdzielić gazetę na pół. Nie tak, tylko jedną. O, dziękuję. Jak to się robi w teorii i w praktyce? Łączy się na gazety. Dobrze, że nasze ule są takie, że gazeta powinna obskoczyć chyba całość. Jest. Obskoczyła. Obskoczyła. To raczej z tamtej strony trzeba ją przytrzymać. A tu mam pomocników. Majstrów, pomocników. Tak. Nie jestem sam, tu trzeba tak, żeby tutaj wyrównać. Dym się raczej nie przyda. W lewo, lewo, w lewo, lewo, proszę pani. O, tak żeby tutaj to skoczyło. O, myślę, że tak będzie bardzo dobrze. Pszczoły nie chcą wychodzić. Teraz tak, podnosimy tego ula. Operator tam, operatorzy. Przenosimy, podnosimy. Nakładamy. Siedzą, siedzą.
Gazeta coś tu przyłożyć.
Gazeta się chyba przesunęła. Gazeta się niestety przesunęła.
O, myślę, że jest już teraz równo. Myślę, że jest równo. Cóż zostało po ulu? Trochę osypu i trochę pszczół. Jak to teraz wygląda? <laughs> Jak to teraz wygląda? No co, została nam jedna dynica bez korpusu, druga dynica z korpusem. Problem jest tylko tego typu, że chyba trzeba otworzyć jeden wylotek dodatkowy tutaj na wysoki korpus, zanim przegryzą sobie na dół, to tutaj chyba im otworzymy, żeby ewentualnie latały, jak będą chciały. Tak to wygląda. No, za jakiś czas zobaczymy, nagramy kolejny filmik. Zobaczymy, czy to łączenie dało skutek. Myślę, że to jest jakaś kwestia. Kurde, sprzęt się coś psuje, nie chce stać. Za jakiś czas zobaczymy. Myślę, że to kwestia 3 dób. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i wtedy pokażemy, czy matka zaczęła czerwić, czy rodziny się połączyły. Pozdrowienia.